Nie chcemy na trawie siedzieć, bo jest tu kleszczy masę. A skąd kleszcze? W ogóle temat kleszczy. Takie ostatnio dość medialne chyba się kleszcze zrobiły.
Czy myśmy już zaczęli?
A czemu nie?
Witajcie.
Jak widzicie, taki mamy troszkę chill out we krwi, a dlatego tylko, że zrobiło się cieplutko, cudownie, fantastycznie. Zwierzęta też się odrobinę rozleniwiły.
Ale jakby nie było. Prowadzimy na co dzień ośrodek leczenia i rehabilitacji dzikich zwierząt Puchaczówka, w którym to się znajdujemy. Jesteśmy dosłownie na wybiegu jednego z takich przenosicieli <laughs> kleszczy. Właściwie wszystkie zwierzęta, które do nas trafiają, czy to małe, czy duże, <laughs> całe są zakleszczone. No i ten temat jest nam na co dzień bardzo bliski. Organoleptyczny wręcz, bo od nimf poprzez już dużych, wypasionych, takich kleszczy łąkowych, napitych na wszystkie możliwości, to już przerobiliśmy chyba na wszystkie możliwe sposoby. No i jak to? Bać się, nie bać, jak się temu uchronić?
Może zrobimy tak. Opowiemy Wam o naszych kleszczowych przypadkach. Opowiemy Wam, może nie o wszystkich rzeczywiście, bo to Aneta od razu się śmieje, bo kleszcze w rozmaitych miejscach się znajduje na ciele, ale kleszcze w większości trafiają do nas przez zwierzęta. Generalnie my jesteśmy w takim fajnym kleszczowym miejscu, wysoka trawa niekoszona, tu jest wilgotność troszkę większa, temperatura 26, cudowne 26 stopni. Jak widzicie oboje, no ja podwinąłem sobie rękawki, ale
Ja też podwinęłam, ale jak idziemy do lasu, to zazwyczaj mamy koszulę z długim rękawem, długie spodnie oczywiście, buty, takie nawet mogą być za kostkę, jak są przed kostkę, no to wysokie skarpety.
długie spodnie.
Czy nałożone na te spodnie, czy nie. Czasami oblepiamy taśmą, czasami nie. Jedno jest pewne, po powrocie zawsze się oglądamy.
I to jest najważniejsze. Słuchajcie, ja się czasami wyłamuję z tej zasady i chodzę w sandałach. Lubię chodzić w sandałach, ale fakt faktem, że po spacerze w takim miejscu chociażby, czy jak wracamy z wybiegów nawet, zawsze trzeba się oglądać. To, że kleszcze zeskakują na nas z drzew, to jest oczywista bzdura, już zdementowana chyba przez wszystkich, kogo się dało.
No ale ci, co może jakiegoś tam odcinku nie oglądali z nami, czy z innymi
Twórcami.
edukatorami, może nie wiedzą, że kleszcze siedzą na niższych wysokościach, wcale nie wspinają się wysoko właśnie na drzewa i nie strącamy je z wysoka, tylko wręcz przeciwnie, właśnie siedzą na metr, metr 30, to jest góra.
Nie zawsze też na ścieżkach zwierząt, o czym się, no mówi się, że w większości siedzą na ścieżkach zwierząt. Niekoniecznie. Czasami jest tak, że taki napity kleszcz spadnie z danego zwierzaka gdzieś już w środku lasu i tam się rozmnaża, tam zostaje.
A ja do tej trawy, bo taka moda jest szczególnie miejska, no na wsiach też już to weszło w krew, koszenie do zera. Czy to ma wpływ na to, że pozbędziemy się kleszczy, czy nie?
No wręcz przeciwnie. Kleszcze w takiej dużej trawie oczywiście siedzą, ale też stworzenia, które w naturalny sposób je eliminują, łatwiej im zapolować na kleszcze, bo uwaga, coś je kleszcze i to jest, kurczę, nasz sprzymierzyciel, a jeżeli sprzymierzeniec, a jeżeli, no przepraszam, jeżeli wykosimy do zera, no to właściwie nic się nie schowa w tej trawie tak, żeby mogło wyjeść te nasze kleszcze.
Sprzymierzeniec.
Kury są takim przykładem, jeżeli mamy gospodarstwo i mamy tam jakieś perliczki, czy kury po prostu.
A w naturze
Jaszczurki, ropuchy, czyli mamy płazy, gady, mamy ptaki, które się też tym żywią, ale jeżeli stworzymy dla nich warunki.
generalnie, słuchajcie, głównym takim, no utarło się, że mówi się, że głównym roznosicielem kleszczy w środowisku i takim żywicielem podstawowym są jeleniowate, czyli ta sarna, która tutaj dookoła nas sobie no się pałęta. Przepraszam Was bardzo, to jest standardowe. Oddzwonię za 15 minut. Standardowo w sezonie tych telefonów jest masa i to o każdej porze dnia i nocy, ale wracając, sarna jest uznawana, czy w ogóle jeleniowate, czyli sarny i jelenie są uznawane za tych głównych nosicieli kleszczy i faktycznie na nich kleszczy jest masa, ale najwięcej kleszczy trafia do nas chyba na
Jeżach. I nie tylko między kolcami, ale przy oczach, dosłownie obwódki oczu, to jest nabite tymi malusieńkimi larwami.
uszy, łapy.
No i to jest dramat.
Słuchajcie, chyba nie trafiliśmy jeszcze na tak bardzo zakleszczone i zarobaczone zwierzę. Nawet na największym jeleniu nie ma tyle kleszczy, co na takim małym jeżu. Słuchajcie, jeże to są po prostu tak, no istne rezerwuary kleszczy. Jeżeli jeż jest osłabiony albo wejdzie gdzieś w gniazdo kleszczy, to jest dosłownie oblepiony i nie ma za bardzo jak się tych kleszczy pozbyć ze swojego ciałka.
Mało tego, nietoperze też potrafią mieć kleszcze, ptaki też mają kleszcze. No naprawdę nie ma reguły, nie ma takiego zwierzaka, no chyba że wodne, gdzie ten kleszcz jeszcze tam się nie dostał do środowiska wodnego. A tak to wszystko to, co ma futro, to niestety między futrem kleszcze przenosi. No i dobra, i co my robimy i jak to wygląda?
Ja tylko jeszcze Ci przerwę na chwilę. To, co ja Wam chcę pokazać, to jest sposób na podrapanie się sarny. Ona tak podskakuje, bo coś ją ukąsiło na przykład w ucho.
Też ona cały czas się czochra, bo jeszcze zmienia futerko, no ale coś musiało ją chyba dziabnąć. Zmienia futro dalej z zimowego na ten letni, no i ją swędzi, ale chyba coś ją faktycznie musiało kąsić.
Na letniej to swędzi.
Ale wracając, Nie tylko żywe zwierzęta mają kleszcze, ale jeżeli kleszcze i w ogóle strzyżaki. Strzyżak jest to taki pajęczak, który ma skrzydła. Jak już usiądzie właśnie na jeleniowatym, to te skrzydła traci i zaczyna jak pająk szybko się przemieszczać po całym zwierzaku wzdłuż i wszerz, szukając miejsca właśnie ciepłego, takiego delikatnego, żeby się szybko wbić.
Szukając miejsca, żeby
Czyli właściwie takie no, blisko właśnie głowy, gdzieś na brzuchu, żeby móc sobie tą krew
móc złożyć swoje, że tak powiem, potomstwo, ale strzyżaki mylone są bardzo często z kleszczami i nazywane latającymi kleszczami.
dosłownie.
Absolutnie nie, to jest totalna bzdura.
Nie, nie, nie.
Strzyżak to jest typowo taki pasożyt jeleniowatych. On co najwyżej może nas ugryźć, ale to i tak rzadko. Strzyżaków zdejmujemy z siebie po wizycie w lesie dziesiątki, naprawdę masę.
To więcej niż kleszczy, naprawdę.
Większość z nich nawet nas nie tknie, no nie ugryzie. Najgorzej jest chyba je wyciągnąć z włosów.
No najgorzej, bo jeszcze jak się jedzie autem, a czujemy, że on gdzieś tam pełznie, przemieszcza się dosyć szybko, naprawdę to jest bardzo szybkie stworzenie.
Nie jest to przyjemne.
Ale ja chciałam do tego dojść, że jak tego typu stworzenia czują, że zwierzak odchodzi, czyli ich żywiciel, ich baza, dom dla ich dzieci, to nagle one ewakuują się i zaczyna się to właśnie od strzyżaków, a dopiero później się kleszcze ewakuują i one ewakuują się na potęgę. Jeżeli mamy takiego zwierzaka w domu, nie odkleszczonego, nie odpchlonego, no to wiadomo, że to będzie szukać sobie miejsca gdzieś przy nas. Więc pierwszą rzecz w ogóle jak znajdujemy, czy jakieś bezdomne zwierzę pałętające się, już nie mówiąc o dzikim, to nie zapraszajmy go od razu do domu, tylko w miejsce, gdzie można je odpchlić, odwszyć i odkleszczyć, bo tego się nie pozbędziemy.
I najlepiej zrobić to weterynaryjnie, poprzez iniekcję, czyli zastrzyk.
Dosłownie. Dosłownie i to jest szybko, naprawdę ta iniekcja trwa szybko, lek się rozchodzi i to paraliżuje takiego stwora, który z łatwością mógłby się przemieścić i do nas się dostać.
Jest bardzo skuteczne. No dobra, teraz jeszcze zabezpieczenia. Słuchajcie, parę takich mitów też krąży. Przez przypadek jestem w jasnym w tej chwili. Raz, że lubię te koszule, bo są bardzo lekkie i przewiewne, ale utarło się, że jasne kolory odstraszają kleszcze. Nic to nie ma wspólnego z prawdą, bo kleszcze nas nie widzą w kolorach, czy w ogóle nas nie widzą, tylko czują naszą temperaturę i zapach, ale na jasnym po prostu łatwo tego kleszcza zobaczyć.
Tak.
Jak się po nas wspina, no to łatwo go zobaczyć na jednolitym kolorze, na jasnym kolorze, ale równie dobrze i funkcje spełniają ciemniejsze kolory, czy nawet czarne. Dosłownie to samo, więc to jest jedna wielka bzdura, że chodzimy tylko i wyłącznie w jasnym do lasu. Fakt faktem jest taki, że chyba najskuteczniejszym zabezpieczeniem przed kleszczami niestety w tej chwili jest ta chemia nieszczęsna. I z chemii my osobiście używamy tylko dwóch preparatów, albo aż dwóch preparatów. Jeden to są preparaty takie ogólnodostępne z tak zwanym DEET-em, czyli DEET.
I tutaj wybór i paleta jest naprawdę szeroka.
Często spryskujemy nasze ubrania po prostu, żeby pachniały.
A ubrania jako takie zabezpieczamy tak zwaną permetryną. Tylko słuchajcie, permetrynę można kupić w rozmaitych postaciach. Można zamówić w internecie wręcz koncentrat. Pamiętajcie, że to na skórze może zrobić trochę krzywdy, mogą wystąpić alergiczne jakieś reakcje, więc bezpieczniej zrobić, podpowiemy Wam troszkę tak jak my używamy. Bezpieczniej jest kupić po prostu preparat dla zwierząt z permetryną, taki właśnie przeciwkleszczowy i popryskać sobie ubranie, zabezpieczyć je. I co ciekawe, o ile te wszystkie środki z detem są skuteczne, dopóki się nie spocimy, nie wypocimy tego albo nie zetrą się ze skóry, o tyle permetryna w tkaninach zostaje na naprawdę bardzo, bardzo długo. Wystarczy to zrobić przed wyjściem do lasu raz, nawet jak idziemy na 2 dni do lasu, czy tam na 3 dni do lasu, i ten środek będzie dalej skuteczny. Minusem permetryny jest to, że kleszcz zanim zostanie porażony przez ten specyfik, no to robi się bardzo taki hiperaktywny przez parę, paręnaście sekund i bardzo szybko się przemieszcza. Ale w momencie, kiedy zabezpieczamy sobie buty i nogawki, przede wszystkim spodni, to nie zdąży dojść tak wysoko, żeby gdziekolwiek wejść i po prostu porażony odpada nam z ubrania. I cóż, a jeżeli złapiemy kleszcza, to czy to jest to dramat?
No nie, słuchajcie, my tych kleszczy też potrafimy na sobie poprzynosić w ciągu całego roku masę. Pierwsza rzecz, nie panikujemy, bo co nam to da? Tak naprawdę sami się nakręcamy i właściwie...
I nic więcej z tego nie wynika.
No dosłownie. No nic z tego nie wynika, więc to na chłodno, na spokojnie. Nie każdy kleszcz przenosi boleriozę, to jedno. I tego się trzymajmy.
Druga sprawa a propos jeszcze boleriozy, której tak wszyscy się boją. Te dwie choroby w sumie nas uczono, że najbardziej się boimy właśnie od kleszczowego zapalenia mózgu, na które są szczepienia i na które jesteśmy zaszczepieni i bardzo polecamy. I druga bolerioza. No na to niestety szczepienia nie mamy, ale na szczęście to już da się leczyć i nawet takie ciężkie przypadki.
Neurologiczna? I to skutecznie, także jest ośrodek w Polsce, który wyciąga w 100% osoby, które borykały się.
A co zrobić, żeby się tym nie zarazić? Słuchajcie, najważniejsza sprawa, jeżeli wbije Wam się kleszcz, w ogóle jest tych kleszczy masę gatunków na świecie, ponad 900, w Polsce prawie 20, z czego jeden tylko na wieży Kościoła Mariackiego, ale...
Tak, no. Ale mamy te zwykłe, takie pospolite, no i łąkowe.
I łąkowe u nas w największej ilości.
I to właśnie łąkowe najczęściej nasze pupile przynoszą.
I my.
No i my, choć...
One wbijają się bardzo głęboko i najważniejsza sprawa przy wyjmowaniu kleszcza jest taka, żeby go nie ścisnąć.
I to boli, jak to wyciągasz.
Więc słuchajcie, nie kupujcie tych wszystkich szczypiec, penset, ani nie dłubcie tego kleszcza, dobra? Jest, nawet mam przy sobie, celowo w tym razem, ale zawsze, nawet nie celowo, to nie jest reklama.
Dlatego nie ma opakowania.
Nosimy takie widełki.
Takie coś zakupiliśmy u naszego weterynarza i są, widzicie, dwie wielkości, dwa rozmiary, większy i mniejszy.
Dwie wielkości.
Mniejszy oczywiście do niw i tych zwykłych, a ten duży jest do łąkowych i faktycznie one się spisują na medal.
Albo do takich
I to wygląda taki niepełny widelec. Jego zastosowanie jest takie, że wkładamy kleszcza w środek tego rozgałęzienia i okręcamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
Albo przeciwnym, grunt, żeby w jedną stronę.
No, w gruncie, żeby nim nie kręcić raz lewo, raz prawo, kręcimy w jedną stronę i on się wykręca i naprawdę nie zostawia potem ani śladu. To jest naprawdę nic nie boli, nie jest to inwazyjne, tylko trzeba pamiętać, że kleszcza później trzeba
Zutylizować.
dosłownie. Nie wypuszczamy go na wolność, bo to się mija z celem. No, trzeba go po prostu zlikwidować.
Generalnie, jeżeli złapiecie kleszcza, a nie macie dostępu do takich widełek, w aptekach, jeżeli Wam zaproponują jakieś pensety, nie bierzcie, ale jeżeli zaproponują, nie wiem, chociażby takie z pętlą, lassem, działa to tak samo jak to, tylko trzeba kleszcza złapać od spodu. Z tym lassem jest o tyle trudniej, że podejść pod tego kleszcza jest ciężej, zwłaszcza jak jest jeszcze nie napity, jak jest świeżo wbity. Tym jest dużo prościej, bierzemy wtedy te małe, podważamy, okręcamy, dziękuję, do widzenia, kleszcz jest wyjęty. Generalnie podczas odkręcania słychać zawsze takie pyk delikatne i on już jest wtedy puszczony. Nic to nie boli, więc na przykład jeżeli będziecie wyjmować dzieciom kleszcze, też bardzo polecamy to. Naszym dzieciakom wyjmowaliśmy dziesiątki kleszczy też tymi urządzeniami, też z różnych miejsc, bardziej wrażliwych, mniej wrażliwych.
Z różnych miejsc także.
Bardzo polecamy, nie zostawia to traumy dzieciom. Jeżeli, nie daj Boże, urwie Wam się ten kleszcz w pół albo coś zostanie, nie musicie tego dłubać. Słuchajcie, to też jest kolejny mit, że jak zostanie główka kleszcza, to tą boleriozę przekaże. Nie, on musi tą boleriozę z wnętrza, że tak powiem, wypluć w momencie, jak już kończy pożywienie. I jeżeli zdarzy się, że zostanie, nie panikujemy, to spokojnie, tak jak strupek, zabliźni się, zaklei, a potem wypadnie samo. Więc też nie ma dramatu. Bardzo dużo przypadków jest takich, gdzie mamy na przykład zajęcia w lesie, czy jakieś warsztaty w lesie dla szkół, przedszkoli, jakichś różnych placówek i często rodzice nie puszczają dzieci z uwagi na to, że kleszcze są w lesie. Wydaje mi się, że trochę przesada, bo w mieście jest ich dokładnie, nie wiem czy nie więcej.
Bo w mieście też one są i nie tylko w parku, ale i na trawie. Tak, jest ich więcej. No wiadomo, jak wygląda gospodarka w mieście, tam się kosi, żeby po prostu ładnie to wyglądało. No i tych żywicieli, tych, którzy mogliby się nakarmić tymi kleszczami, jest zdecydowanie mniej niż na wsiach czy w lesie.
Więc tam na psach i kotach chętnie kleszcze żerują, a potem psy i koty przynoszą te kleszcze do domów.
No dosłownie. No strasznie też popadać w paranoję, czy w jedną, czy w drugą stronę, więc no, trzeba znaleźć złoty środek tego wszystkiego.
Słuchajcie, najfajniej by było, jakbyśmy kleszcze obawiali się. Oczywiście trzeba być uważnym, trzeba się oglądać, to jest bardzo ważne, ale nie popadajmy w paranoję. Traktujmy kleszcze tak jak, nie wiem, komary chociażby. Są upierdliwe, są elementem życia. Po co one są w przyrodzie? Przyznamy się bez bicia, nie wiemy.
Mrówki je jedzą.
Mrówki jedzą kleszcze?
Oczywiście.
O, nauczyłem się czegoś.
Myszy jedzą kleszcze.
A, tak, moi drodzy. Także jak mamy mrowiska, to nie likwidujmy ich, przynajmniej na coś się przydadzą. Więc stwórzmy tak swój ogród, żeby dla każdego to miejsce się znalazło i będziemy żyć w takiej symbiozie, w zgodzie, po prostu.
Słuchajcie, ja jestem w ciężkim szoku, właśnie dowiedziałem się dla mnie normalnie przełomowej wiadomości.
Dlatego mamy bardzo ten ładnie tutaj.
Fantastyka. Mrówek mamy pełno, rzeczywiście, myszy niestety też, albo stety.
A wszystko tu mamy. Wszystko, jaszczurki tu mamy.
Zaskrońce.
Mamy ropuchy, przychodzą tutaj jakieś żabki z stawów.
W każdym razie nie bójcie się kleszczy, to jest bardzo, bardzo ważne. Nie będzie ich z roku na rok coraz mniej.
Na gołębiach też są kleszcze, także no wszędzie, wszędzie one są.
Niestety. Mamy tych kleszczy coraz więcej, a sprzyja temu w zasadzie nasza zima, której już praktycznie nie ma. I o ile się mówiło, że kleszcze są aktywne tam przez 6-7 miesięcy w roku, to w tej chwili w większości rejonów Polski kleszcze aktywne są dosłownie cały rok i w zimie też kleszcze przynosiliśmy na sobie.
No to zimy mamy takie, jakie są. A jeżeli byśmy mieli srogie, czy kleszcz sobie poradzi? Oczywiście, napity może hibernować w ładne kilka lat, więc nie jest mu srogie.
Ale jest miejsce i pora dnia, gdzie mamy święty spokój od kleszczy.
Tak?
Tak, jak jest suche miejsce, na przykład plaża, nad jakąś rzeką, jeziorem albo morzem i jest ciepluńko.
A, tak. To już miło. No. Tak.
Kleszcze tam się nie zapędzą, bo dla nich jest po prostu za sucho i za gorąco. Wyschną.
I one też mogą wpaść tam w hibernację, czyli takie odrętwienie i taki sen właśnie z powodu temperatury. No ale też nie życzymy sobie, żeby te temperatury były nieludzkie.
Za gorące.
<laughs> Nieludzkie, bo byśmy z domu nie wyszli i to by było niedobre ani dla przyrody, ani dla lasu, dla nikogo.
Czy wyczerpaliśmy temat kleszczy, jeżeli chodzi o zwierzęta i nasze?
Nie, a zwierzęce, no nawet nie.
Nawet nie ruszyliśmy tematu kleszczy. Słuchajcie, o kleszczach tak bardzo naukowo i bardzo konkretnie możemy Wam polecić Piotrka Horzela.
Tak.
Nagrał wręcz, no nie powiem trylogię, ale taki tryptyk o kleszczach, wyczerpujący totalnie temat kleszczy, jeżeli chodzi o tą naukową wiedzę. Nie wiem, czy Marcin Kostrzyński, czyli Marcin z Lasu, którego serdecznie pozdrawiamy. Nie wiem, czy też ma coś o kleszczach, ale wydaje mi się, że tak.
Nie mam zielonego. Zaglądajcie po prostu na ich kanały również i zobaczcie.
Kanałów przyrodniczych jest tak mało na YouTubie, że warto chyba przejrzeć i subskrybować wszystkie. Do subskrypcji Was.
Na pewno bushcraftowcy coś nakręcą, bo często w tych lasach siedzą i są takim dobrym dowodem na to, że jeżeli by tak strasznie się obawiali, no to by w tym lesie nie siedzieli. Magdalena się obudziła.
A wiedzy i edukacji nigdy dość, słuchajcie, więc wykorzystujcie wszystkie wolne momenty do tego, żeby się uczyć i edukować. A my jeszcze, <laughs> zamiast na początku, to na końcu oczywiście zachęcamy Was do subskrypcji, do chociażby taktycznych komentarzy, do polubienia naszych treści. I słuchajcie, ogromnie, ogromnie dziękujemy naszym patronom, dzięki którym Puchaczówka funkcjonuje, dzięki którym Jejku, dziesiątki zwierząt co tydzień do nas trafiają.
No jeszcze w okresie letnim to jest naprawdę bardzo dużo.
Gdzie telefonów...
Cały czas te telefony się właściwie nie kończą i wiemy, że to faux pas odbierać tutaj na wizji albo mieć ten telefon gdzieś na podorędziu, ale tak wygląda sezon.
Przepraszamy, ale taki jest sezon.
A sezon kleszczy tak naprawdę kiedy się zaczyna? No, ze styczniem czasami, grudniem, także mówimy w lecie, bo w lecie to jest okres, kiedy faktycznie jest to okres urlopowy i częściej wychodzimy, mamy jakieś wypady do lasu albo po prostu biwakujemy, wyjeżdżamy, zwiedzamy, co sobie i Wam życzymy, ale miejcie jakieś preparaty, no chociażby nawet już nawet nie na kleszcze, ale na komary, bo przecież ich jest pełno, jest okrutnie dużo.
Chyba się nie kończy. Bo komarów w tym roku jest jakaś plaga. Słuchajcie, dziękujemy Wam serdecznie. Dzisiaj będzie tak monotematycznie, bez jakichś szaleństw na boki. Obawiam się, że
Ale temat taki drapiący.
to się szybko skończy, że znowu będziemy skakać po tematach, ale dzisiaj jakoś tak o dziwo, no to południe jakieś takie spokojniejsze nam było, chociaż już dwa zgłoszenia są, więc kończymy.
Pajęczaki.
I do pracy, rodacy. Trzymajcie się cieplutko.
I wracamy do zwierząt.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.